I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down.
Okej, siemanko, jestem Skyrim i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic. No i zaczynamy naszą znów przygodę z Gothiciem 1. Okej.
O czym powinienem pamiętać, będąc w kopalni?
Uważaj na pełzacze. Im niżej zejdziesz, tym częściej możesz na nie wpaść. Te przeklęte stwory przychodzą chyba wprost z królestwa samego Beliara. Bez przerwy słychać, jak grzebią i kopią. Siedzą w ciemności i czekają na jakiegoś biednego górnika, z którego zrobią sobie obiad. Są bezlitosne i bardzo szybkie. Jeśli ci życie miłe, uciekaj stąd ile sił w nogach. Prędzej czy później padnie i na ciebie.
Gadaliśmy o tym?
O czym powinien...
Uważaj na pełza. Im niżej zejdzie.
Tak. <laughs> Okej. Dobra, z tym na pewno pogadamy.
Możesz mi opowiedzieć o tej kopalni?
Stoimy teraz w głównym szybie. Na dół można zejść po rusztowaniach. Wszędzie dookoła kopacze wydobywają rudę. Musisz bardzo uważać na pełzacze. One też są wszędzie dookoła. Na samym dole część wydobytej rudy przeznaczona do wykorzystania tutaj jest od razu przetapiana.
Na co powinienem uważać w kopalni?
Przede wszystkim na pełzacze. Groźne bestie. To przez nie musieliśmy zrezygnować z wydobycia w paru jaskiniach. Niestety, pożarły nam już sporą grupę kopaczy.
Opowiedz mi o pełzaczach.
Wiesz, zaschło mi w ustach. Przynieś mi piwo, to ci opowiem o pełzaczach.
Opowiedz mi o tym coś więcej.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pogadaj z wężem. On zajmuje się wytopem. Albo zapytaj Jana, on tu rządzi. Odpowiada za organizację pracy w całej kopalni.
Gdzie mogę znaleźć Jana?
Poszukaj go na środku głównego szybu, obok składowiska. A, jeszcze coś. Znasz Torusa, prawda? Zapomnij o nim. W kopalni rządzi tylko jedna osoba. Jest nią Jan. To nasz szef. Jak podpadniesz jemu, podpadniesz nam wszystkim. Zrozumiano?
Proszę, wypij moje zdrowie.
Gulaj bobr.
Dzięki. A co do pełzaczy, żyją w dużych stadach, głównie w bocznych jaskiniach. Jeszcze nigdy nie widziano ich tutaj, w głównym szybie. Gdybyś spotkał kiedyś pełzacza, wiej ile sił w nogach. Albo stań plecami do ściany. W ten sposób będziesz miał jakąś szansę.
Do zobaczenia.
Okej, teraz na następnego zioma.
Mogę coś od ciebie kupić?
Mam tu wszystko, czego mógłbyś zapragnąć. To, czego nie mam, i tak by ci się nie przydało.
No ja chcę to. Mogę też to. O! Po co mi już tak to? Ej, lol, ja już nie mam ten. No przecież...
Mam tu.
I gitarka. Z nim chyba też można pogadać.
Co strażnicy świątyni?
Poluję.
Tu przyspieszę, bo tutaj wszystko wiemy o tym, co nam mówi.
Kim? Do zobaczenia.
Tamten to jest strażnik.
Niech nadejdzie.
Na stówę. To jest strażnik. Tak. Musimy bardzo uważać. Tam też jest strażnik. <laughs> Aha, spoko. To i tak nie tutaj wszedłem. Nie, najpierw idziemy tutaj. Ciekawe, czy nam się uda nie spaść. Pięknie, baby! Okej, to są same kopacze. O fuck, fuck, fucking shit. A i w kopalni szybciej się wczytuje. Czekajcie, mam SMS. Nawet 3. No sorry, ale... Pilna sprawa, proszę państwa. Dobra. A, teraz pięknie. Brandik, siemanko. Nie mogę z nim pogadać. A tu jest strażak.
Trzeba z nikim się pogadać. Oprócz z Aidanem. A nie, ale.
Strażnicy nigdy mnie nie złapią.
Są debilami.
Co masz na myśli?
Pracuję tylko wtedy, gdy w pobliżu jest jakiś strażnik, który może mnie zobaczyć. Poza tym tylko sobie odpoczywam.
I nie robią się podejrzliwi?
Oczywiście, że tak. Wydobywam mniej rudy niż inni kopacze, więc muszę nadrabiać braki drobnym handlem wymiennym. Mam oczy szeroko otwarte, więc dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Masz może przy sobie trochę rudy? Jakieś 10 bryłek.
No zaraz przyjdę. Dobra, jestem z powrotem.
Jasne. Oto 10 bryłek.
Dzięki. Idź do głównego szybu i zejdź na dół po rusztowaniu. Powinieneś trafić na dwie boczne jaskinie. W drugiej z nich jest strażnik i stary rozdrabniacz. Gdzieś niedaleko znajdziesz napój uzdrawiający. Tylko uważaj na pełzacze. Gdybyś potrzebował najświeższych informacji, zgłoś się do mnie. Na pewno będę mógł ci pomóc.
Masz dla mnie jeszcze jakieś pożyteczne informacje?
Jasne. A masz 10 bryłek rudy?
Za taką cenę oczekuję czegoś naprawdę dobrego.
W kopalni można znaleźć mnóstwo zamkniętych skrzyń. Glenn, jeden z kopaczy, na górze może ci dostarczyć parę wytrychów.
Powodzenia.
Cóż, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
No. Dobra, idziemy dalej, kurwa. To jest troszeczkę roboty. Ja jebę! Kurwa, zginąłem. A mnie zbugowało. No nie, i od nowa. Nie zapisałem. What the... <laughs> Teraz za bardzo, żebym wyskoczył. No ja muszę znowu to wczytać. No za szybko trochę zrobiłem teraz. To tu gdzieś jest.
Już na szybkości, bo już to było przecież, więc po co będzie drugi raz?
Powodzenia.
Dobra. Dobra, tu jest jakiś ziomuś.
Jak leci?
Mam dla ciebie pewną propozycję. Spraw, żeby Aaron odczepił się od tej skrzyni, a zapłacę ci 10 bryłek rudy.
Do zobaczenia następnym razem.
A, jasne.
Odciągnij. To będzie najlepsze.
Przysyła mnie Jan. Masz się do niego natychmiast zgłosić.
A czego ode mnie chce?
Czekolady.
Nie wiem. Pewnie sam ci to powie. Inaczej po co by cię wzywał?
Trudno. W takim razie zajrzę do niego.
Debil.
Należy mi się 10 bryłek rudy.
Proszę, zasłużyłeś na nie. A, i jeszcze coś. Mam przy sobie klucz do tej skrzyni. Jak dla ciebie 30 bryłek.
Wezmę ten klucz.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Zastanawiam się, co ty z tego masz.
Zawsze się cieszę, kiedy mogę dać psztyczka w nos któremuś ze strażników. Zresztą, gdyby znaleźli przy mnie rzeczy z tej skrzyni, byłbym martwy.
Do zobaczenia następnym razem.
A, jasne.
Dobra, otwieram. O, 70 bryłek. Dobra, kupiliśmy za 30. Więc, kurwa, opłaca się. Jeszcze sprzedamy ten klucz, to jeszcze będziemy mieć 30 i wyjdzie 70 do przodu. No, jeśli mamy i tak 1400, no to tak nic z tą rudą nie robię, więc po co mi to? Iś, kurwa, iś.
<clears throat> Dobra. To jakiś stary dziadek jest. O nie, nie ma go. Zginął już. Kurwa, tu był. Jeszcze pogadał z nim teraz, ale nie mogę.
Hej, ty! Jeśli jeszcze raz spróbujesz wystrychnąć mnie na dudka, pogadamy inaczej! Zrozumiano?
Nie zgubiłeś przypadkiem klucza do swojej skrzyni?
W rzeczy samej, nawet nie chcę wiedzieć, skąd wiesz o jego istnieniu. Ale dam ci 20 bryłek rudy, jeśli mi go oddasz.
O, 20. Zawsze coś.
Oto twój klucz.
Tak, to ten. Masz tu swoje 20 bryłek, zgodnie z umową. Ale w przyszłości radzę ci uważać. Od tej pory będę cię miał na oku.
Oho, spoko. Lepiej pilnuj swojej skrzyni, a nie. Kurwa. Tu jest ten dziadek, on żyje. Wolne se kurwa zrobił.
Oho, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako górnik, chłopcze?
Nie.
Od dawna tu jesteś?
Od całych 10 lat. Uwierz mi, dużo już tu widziałem. Stawiłem czoła wielu niebezpieczeństwom, ale jakoś udało mi się z nich wybrnąć.
Walczyłem w bitwie pod Grunwaldem, chłopcze.
Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta.
W tej kopalni z tym kilofem, który ciosę ciągnie na plecach.
Pewnego dnia nie wytrzymały podpory, ale to stare dzieje.
Zapewne słyszałeś też o wielu planach ucieczki.
Posłuchaj, chłopcze, wiem, że chciałbyś się stąd wydostać, ale zapomnij o tym. Stąd nie ma ucieczki. Widziałem twarze tych, którzy próbowali sforsować barierę. Nie popełniaj tego samego błędu. Bariera powstrzyma każdego.
Nie chcę spędzić następnych 10 lat mojego życia, wydobywając rudę.
Wcale nie musisz. Może zostaniesz wielką szychą? <laughs> Kto wie. Możesz piąć się do góry, ale nieważne jak wysokie stanowisko uda ci się osiągnąć, bariera wreszcie cię zatrzyma.
Powodzenia.
Nawzajem, chłopcze. Nawzajem.
No, wszystkiego najlepszego. Nawzajem, chłopcze.
Może masz coś, co chciałbyś sprzedać?
Jasne, co tylko zechcesz. Jeśli masz dość rudy.
Kurwa, no w chuj rzeczy. Aż sobie jabłko kupię od niego. Całe 4 złote. Mam 4 bryłki. Masz. Cenny towar, jabłko. Wpierdol. O! Kurwa, całe HP mi podskoczyło.
To ty jesteś Jan, szef tej kopalni?
Tak, to ja, a to moja kopalnia, więc lepiej nie próbuj niczego głupiego.
Myślałem, że to kopalnia Gomeza.
No cóż, oczywiście kopalnia należy do starego obozu, ale tutaj, pod ziemią, jest tylko jeden szef, ja.
Możesz mi opowiedzieć o wydobyciu rudy?
Kopiemy dniem i nocą. Dzięki temu wydobywamy około 200 worków rudy na miesiąc, plus jakieś 20 worków, które od razu zostają przetopione. Z rudy, którą dostarczamy królowi, można by wykuć oręż dla nie lada armii.
Słyszałem, że ruda ma właściwości magiczne. Opowiedz mi o tym.
Tak, nasza ruda rzeczywiście posiada właściwości magiczne. Wykuta z niej broń nigdy się nie psuje, a miecze i topory są ostrzejsze niż te wykute ze stali. Każda armia wyposażona w taki oręż ma poważną przewagę w boju.
Opowiedz mi coś jeszcze o rudzie.
Niestety magiczne właściwości rudy zanikają podczas przetapiania. W hutach Nordmaru znają odpowiednie techniki przetapiania. Ale nawet bez mocy magicznych broń wykonana z naszej rudy jest bardziej wytrzymała i zadaje większe obrażenia niż zwykły oręż.
Opowiedz mi o kopalni.
Jeśli chcesz się tu trochę rozejrzeć, to radzę ci dobrze uważać. W jaskiniach kryją się pełzacze. Najlepiej trzymaj się głównego szybu. I nie przeszkadzaj świątynnym strażnikom. Chociaż przez większość czasu zbijają bąki, to najlepsi sprzymierzeńcy, jakich można sobie wyobrazić podczas starcia z pełzaczami.
Postaram się o tym pamiętać.
Mam jeszcze sporo roboty. A, i nie przeszkadzaj w pracy moim ludziom.
Tylko się tu trochę rozejrzę. Przysyła mnie Diego. Mam odebrać listę.
W porządku. Oto i ona. Powiedz im, żeby się pospieszyli z dostawami.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
Dobrze. Tylko rozpierdolę wam całą kopalnię. Hehe. Dobra. Teraz do tego zioma. Nie chleb, nie szynka, tylko Ulbert. Gdzie on jest? Kurwa. Dzień dobry, jaki masz krzywy ryj.
Co się znajduje w składowisku?
Nie twój interes.
O, spoko.
Założę się, że zaschło ci w ustach od tej ciężkiej pracy.
Jeszcze jak! Chętnie bym się czegoś napił. Może mógłbyś mnie czymś poczęstować, co?
Siczki babę, takie fajne, słodkie.
Proszę bardzo, na zdrowie.
Dzięki.
Z dupy wyjął piwo. Spoko. I schowa.
To jak z tym składowiskiem? Jest tam coś ciekawego?
Kilka skrzyń, w których przechowujemy zapasy. Niestety gdzieś się nam zapodział klucz.
Debile.
Zapodział?
Założę się, że to sprawka Alefa. Temu człowiekowi nie można ufać.
Teraz na górę trzeba iść. No chyba ten Żyd nic nie wie. O kurwa. No to nie ten.
Do zobaczenia następnym razem.
No dobra, siema. Już myślałem, że skoczy. No trzeba zapisać. Dawno nie zapisałem. Juhu! Ale mu jebnął.
Wiesz może coś o kluczu do skrzyni ze składowiska?
Cóż, to zależy.
Od ilości bryłek rudy, które jestem gotów zapłacić?
Szybko się uczysz.
50 bryłek to chyba uczciwa cena.
Jesteś bardzo hojny. Oto klucz. Weź też ten pierścień. Zawsze przynosił mi szczęście.
Zajebałem buzjonerek ten pierścionek, weź sobie go załóż.
Powodzenia.
Cóż, wiesz...
Co on daje? Siłę! Kurwa. Moc. Okej. No nie! No nie! To jest jakiś... Amus. Gdzie on jest?
Odłóż tę cholerę!
Odłóż tą cholerną broń! Bo ci zajebę.
Chcesz oberwać? Schowaj tę broń!
Przecież nie mam broni założonej, debilu.
Powodzenia.
No to jest jakiś kurwa debil, ty. Broń mam założoną, znaczy schowaną mam. Pewnie mnie zaraz zdejmie. Z tej pieprzonej kuszy. Dawaj na ring! O, się powalczyłem.
Serio, to kopalnia jest przyjebana.
Odłóż. Masz szczęście.
Kurwa, już myślałem, że znowu będzie pierdolił.
Wiesz może coś?
Znowu będę musiał brać. Ja pierdolę.
Powodzenia.
Muszę siłę założyć. Strasznie fajnie wygląda. Teraz ładnie z driftem. Teraz znowu na sam dół. Znaczy nie na sam dół, tylko tak. Wiecie, o co chodzi. No nie wiem, no skaczę kurwa z 10 metrów, a ten i żyga krwią. No i znowu od nowa, no to jest kurwa. <laughs> O ja pierdolę. Ile razy mogę to robić? Już mówiłem, przyjebał. Schowałem tę broń świetnie.
Odłóż.
Wkurza ten koleś.
Powodzenia.
Co?
No i...
Rozruba!
Rozruba! Kurwa. Że napierdalają się. Rozruba! Chcę mieć rozrubę to... Patrz, schowałem, ty. A w dupę mi wrzucałem.
Masz szczęście.
Powodzenia.
Czekolada. No to z 10 minut spędziliśmy w tym sektorze, kurwa. O, nieładnie. Nie chcę mi się tego wycinać, będzie to na film. No! Czego on tu przeskoczył? Nie nacisnąłem. Nie wcisłem. Spoko, żyję, ale gdzie kurwa jestem? What the fuck? Pełzacz, kurwa! A to dziura jest! O, zginąłem. Gdzie ja byłem w ogóle? A to fajna broń jest. Czekaj, tak zrobimy. Pięknie. Schowałem broń, proszę pana, schowałem, dobrze.
Masz szczęście.
Powodzenia.
Cóż.
Cóż. Czekoladowa.
Dobra. No i znowu! No dlaczego on... Ja nie wiem, ty, no. Kiedy chcę, żeby użył akrobatyki, to nie używa, a kiedy nie chce, to używa. No to jest kurwa. Rzeź jakaś w tej grze.
Odłóż! Masz szczęście.
Po raz 16. Robimy to samo. Płaciłem po raz 16 50 worek rudy.
Powód.
Przecież rzeźnik jest bogaty. Po co w tej kopalni robi? Hurej, udało się jak na razie. I teraz pewnie tutaj zginę. No prawie. Na dupę potem. Weź idź.
Słuchaj, Jan i pozostali siedzą teraz na dole i zajadają się pieczonym mięsem.
Co? Beze mnie? Przepuść!
No idź, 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 idź. Czary mogą być. A tu będzie ruda. 200. Dałem 50. No to dobrze wychodzi. Po tu maszynę zamiast ją jeść i chleb, to on tam poszedł. Ciota. Nie dam powiedzieć, że wkręcałem go. Nie ma mięsa.
Ej ty, tam nie było żadnego pieczonego mięsa.
Ale było normalne mięso.
Cóż, widocznie się pomyliłem.
Dobra. Okej, a wiecie co było na tyle w tym odcinku, bo dużo straciliśmy czasu na tamto... Przepraszam, gówno. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Tylko muszę przez drabinę przejść i wyłączę nagrywanie.